Cześć, Konrad z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam sprzęt, nad którym się bardzo mocno zastanawiam. No, chcę podnieść jakość audio w nagraniach i zastanawiam się nad rekorderem. Dzisiaj na tapetę biorę Zooma F osiem N. Fajny rekorder. Tak. Zgrabny, mały, dobrze wykonany. Naprawdę no, nie bardzo jest się czego przyczepić. Fajne urządzonko. W zestawie jest rekorder, zasilacz i taki backplate'ik, na którym możemy zamocować kamerę. To mocujemy tu do góry pod te cztery śruby. Te śruby to nie są śruby, które mocują obudowę. One właśnie służą tylko do tego, żeby zamocować sobie tak naprawdę porządnie ten backplate. Na to możemy sobie przykręcić kamerę, bo tu jest fajny taki talerz, który nie przeszkadza nam w przykręceniu, czyli dosyć fajnie się to robi. Jakaś taka gumka antypoślizgowa i dosyć fajnie to siedzi. Tu też są takie gumki, a więc fajnie. Powiem szczerze, pomysł fajny. Od spodu śruba mocujemy na szynę jakąś, statyw obojętnie, tak? I mamy taki gotowy, fajny zestawik. Słuchajcie, dzisiaj e, nagrywam dźwięk na jego młodszym bracie, a więc zobaczycie, jak to chodzi, bo przedwzmacniacze i w tym, i w tym, na którym dzisiaj nagrywam, a nagrywam też na Zoomie, tylko F sześć, też spróbuję zrobić z niej recenzję. Nigdzie nie widziałem na polskich kanałach, powiem Wam szczerze. Więc coś spróbuję porobić i jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście pod spodem piszecie, a ja będę starał się na nie odpowiedzieć. No i ewentualnie dorobić drugi taki test, czy tam jakieś dodatkowe rzeczy, tak? Ok. No i pokrótce Wam opowiem o budowie, tak? Przód, tak? A więc wyświetlacz, główne pokrętło sterowania, guzik do menu, pod spodem potencjometr od słuchawek, dolna belka odtwarzanie nagranego materiału, potem mamy nagrywanie odtwarzanego materiału, nagrywanie materiału, guzik zasilania, potencjometry od poszczególnych kanałów już po wzmocnieniu do miksowania, czyli do końcowej ścieżki. Tu fajny patent jest, bo możemy każdy, każde wejście włączyć i wyłączyć dosyć szybko, tak? I sterujemy, że tak powiem, już po wzmocnieniu, czyli po preampie, to co idzie nam na zmiksowane kanały. U góry jest taki przełącznik, który służy nam do generowania tonu, żebyśmy mogli na każdym kanale, że tak powiem, nagrać ton do wysterowania potem w programach muzycznych. Ale jeszcze jest, jest druga rzecz. W drugą stronę jak przyciśniemy, ja to później pokażę, włączymy taki mikrofon, który jest tu wbudowany, żeby wykonać taką notatkę głosową. Na przykład nagrywacie jakiś materiał wideo i tam oczywiście możecie każdą ścieżkę opisać, bo to, to też jest możliwe, ale to zajmuje dużo czasu, no chyba że połączycie się Bluetoothem, i, bo to ma Bluetootha i można połączyć się aplikacją na smartfonie czy tam na tablecie. Ale jest też coś takiego, że przerzucicie sobie mikrofon i nagracie notatkę głosową Ona się nagrywa na wszystkich ścieżkach. Nawet powiem szczerze, awaryjnie można by było chyba nagrać w ogóle cały materiał na tym, gdybyśmy mikrofonu zapomnieli, no ale to jest taka awaria. Ale do notatek to jest świetna sprawa. Nie dajecie notatkę głosową, na wszystkich kanałach macie po prostu nagraną, robicie sobie ton, notatkę i, i fajnie, tak? Ok. To weźmiemy sobie teraz tą stronę. Co tu mamy? Tutaj mamy tak, cztery wejścia combo X L R, czyli jack i zwykły X L R zbalansowane na mikrofony. Każde z tych wejść jest osobno sterowane tutaj na tym panelu. Jeśli chodzi o wzmocnienie do ścieżki zmiksowanej, a w menu każde z tych wejść możemy wzmocnić na wejściu, tak? Czyli na preampie. Każde z nich może być niezależnie zasilane Phantom dwadzieścia cztery bądź czterdzieści osiem. Mamy tutaj jeszcze u góry wyjście liniowe, dwa mini X L R-y zbalansowane, dwa wyjścia i fajne, bo można podłączyć się pod jakiś sprzęt muzyczny. Ja podłączałem to pod monitory studyjne i chodziło to jako fajny przedwzmacniacz i powiem Wam, naprawdę fajnie to chodziło. Na co dzień mam podłączoną Scarlettę dwa i dwa i też jestem z niej zadowolony, nie mówię, ale to dawało lepiej radę. Wyjście słuchawkowe na dużego T R S-a, tak? Druga strona, następne cztery wejścia, tak, combo. Wejście do zasilania z Wiloka, wejście U S B po to, żebyśmy mogli się połączyć z komputerem i używać tego też jako interfejsu audio i chodzi to świetnie, naprawdę chodzi bardzo dobrze. Dwa wejścia na kartę S D. Fajny patent, powiem Wam, w tych wejściach, podoba mi się, tu nie ma żadnych zaczasków. Te wejścia po prostu mają metalową śrubkę, a tu jest magnesik. I to dosyć fajnie i sprytnie wymyślili, bo to bardzo leciutko chodzi. Nic się tam, że tak powiem, nie zaczaskuje, a więc nie, nie obawiamy się, że coś tam gdzieś się wyszczerbi, później to będzie odlatać i tak dalej. No, no, zdarzają się takie rzeczy, a to jest dosyć fajne i podoba mi się to naprawdę i takie sprytne. Tył, wejście do zasilania, wejście i wyjście kodu czasowego i to trzyma fajnie kod czasowy i to naprawdę trzyma ten kod czasowy, tak? No i oczywiście wejście do podłączenia zoomowskich mikrofonów. Chociaż tak jak mówiłem, tu jest wbudowany mikrofon. Ma to takie antypoślizgowe gumki, dosyć fajnie to stoi. Tak jak mówiłem, możemy tym jednym urządzeniem zastąpić interfejs audio do komputera i to dobrej jakości, tak naprawdę konkretny.
Przy transmisjach na żywo świetnie się sprawdza. Ja to podłączałem do A T M-a Mini I S O i ja puszczałem przez to dwa mikrofony na próbę i bardzo fajnie to chodzi. I co najważniejsze, słuchajcie, Shure S M siedem B, on wymaga dużego wzmocnienia. To jest dosyć, on ma bardzo niski poziom sygnału. Przez to, um, dlaczego go używam? Dlatego, że mam dosyć duże pomieszczenie i przez to troszkę echo mi się wytraca. Nie muszę całego pomieszczenia gdzieś tam wygłuszać, chociaż wiadomo, że idealnie jest najpierw dostosować pomieszczenie, a potem kombinować z mikrofonem. Nie miałem takiego komfortu, a więc wymieniłem mikrofon na tego Shure'a, ale on potrzebuje dużego wzmocnienia. Normalnie brałem Clearliftera, potem puszczałem to przez D B X-a. Z D B X-a wrzucałem sobie sygnał już na A T M A i jakoś to fajnie nawet dosyć chodziło, ale powiem Wam, że jak wypiąłem Clearliftera i puściłem przez to bezpośrednio na A T M A i na A T M zrobiłem jakieś tam korekcje, chodzi fajnie, albo jak puściłem przez to na D B X-a i potem z D B X-a dalej. Nie używam już Clearliftera. Uważam, że nie ma sensu i, i do takiego mikrofonu potrzebujecie duże wzmocnienie. To ma sześćdziesiąt decybeli i powiem Wam, jest gitara. Naprawdę jest co robić na tym i to jest fajne. Ok, obudowa jest solidna, sami widzicie, to jest aluminium. Te wystające takie elementy powodują to, że spokojnie nic nie zrobimy z tymi portami, tak? Bo to jest jakby poniżej tej obudowy i to jest fajne. Przód też, tak? Wszystkie guziki są zabezpieczone i to jest dobre, bo możemy sobie, popatrzcie, w taki sposób, nie wiem, nawet jak gdzieś tam zahaczymy. Tu są takie porty po to, żeby zapiąć to na jakiś pasek, jak ktoś chce z tym chodzić. Aha, jeszcze tak. Zasilanie. Zasilanie oczywiście jest na osiem baterii, paluszków, akumulatorków baterii. Godzinę. Godzinę, półtorej. Tak gdzieś to mi wytrzymywało, tak? dwanaście woltów zasilanie albo tędy z wejścia z wiloka przez to złącze. Szkoda trochę, że tego nie można zasilić przez jakiś port U S B C i to, to faktycznie trochę szkoda, bo taki powerbank czy coś zawsze by można było ze sobą gdzieś tam zarzucić. No i trochę szkoda. Ja go teraz włączę i parę słówek powiem o tym, co on tam gdzieś tam w środku ma. No i na pewno zrobię jeszcze jedną recenzję z niego, to na sto procent, bo trochę nim poćwiczę. Ja tylko chciałem, żebyście zobaczyli, jak to chodzi, jakieś zasilanie tu wrzucimy.
Odpalimy to ustrojstwo. Odpalił nam się dosyć fajny, czytelny panel. E, powiem tak, powinienem w okularach, że tak takie rzeczy robić. Daję radę bez nawet na tym. Fajny jest panel, jest czytelny, jest dosyć jasny. No i jedna fajna rzecz. On jest ustawiony dosyć mocno na sześćdziesiąt procent jasności i jak jest na zasilaniu, to nie ma problemu. Ale jak włączy się w nim autooszczędzanie, on po kilkunastu sekundach wtedy się wyłącza, ten panel, a ogólnie można go zmniejszyć i powiem Wam, że wtedy czas na bateriach wydłużył mi się dwukrotnie. A więc ten panel trochę ciągnie. No i co? Trochę o menu. Każdy z tych kanałów mamy tutaj wyświetlony, tak? Bo zobaczcie, przesuwam się po każdym kanale. Mogę wybrać każdy kanał i wtedy zrobić na nim sobie wzmocnienie na wejściu, na przedwzmacniaczu mikrofonowym, tak? Naciskam na to pokrętło, przechodzę na następny, naciskam i tu sobie reguluję. To jest regulacja na preampach. Przekręcę dalej tym pokrętłem troszkę. Mogę wyregulować sobie to, co mam na sumie, tak? Czyli mogę sobie tutaj podciągnąć to, co mam na sumie. Dalej kręcę pokrętłem, przechodzę na wyjścia. Tu są cztery jakby wyjścia. Jest wyjście liniowe, które jest na mini jacku, tak? Prawy, lewy kanał. No to można powiedzieć, że to takie powiedzmy mieszane dwa wyjścia i dwa niezależne wyjścia zbalansowane na X L R-ze. Menu chodzi się bardzo prosto, bo naciskam na ten przycisk sterujący, wtedy odpalam to menu, przechodzę gdzie jestem, tak? Tu go włączam, wyłączam i jadę po kolei, mogę robić wszystkie operacje. Mogę sobie przejść na wyświetlanie poziomów, tak? I też jest wiele opcji, tak? Tutaj mam poziomy te wyjściowe, mogę sobie przejść, co mi się dzieje na poszczególnej ścieżce, na zmiksowanych ścieżkach i tak dalej, tak? Czyli dosyć fajne i czytelne jest to menu i powiem Wam, dosyć wygodne. Porusza się po nim dobrze, jest dosyć intuicyjne. Tu jest ten przycisk, o którym Wam, taki przełącznik, o którym Wam mówiłem, tak? Czyli generator tych tonów. Zobaczcie, jak przyciskam generację tonu, może wrzucę tutaj, wrócę, o, to zobaczcie, co się dzieje, tak? Na wszystkich, na wszystkich ton generuję i na wszystkich ton nagrywam. A w tą stronę, jak przerzucę, tak? Mogę włączyć mikrofon i teraz zobaczcie, tutaj on jest umieszczony w tym miejscu, ten mikrofon. Jak tu pukam, to widać, że się podnosi. I oczywiście mogę tą notatkę głosową robić na wszystkich kanałach wtedy, nie? Czyli mogę sobie coś tam nagrać. To jest dosyć fajna rzecz, tak? Bo na wszystkich kanałach mam nagrane, jak potrzebuję potem nawet, mm, nie wiem, to jakoś synchronizować, chociaż to ma timecode, ale mimo wszystko fajnie to jest. Każdy z tych mikrofonów po wysterowaniu oczywiście mogę włączyć, tak? Fajnie, bo jest sygnalizowany diodą, który jest włączony. Jest pokazany też oczywiście na wyświetlaczu, który z nich jest, tak? Wzmocnienie reguluje, no suwaczek się przesuwa tutaj elegancko, a więc widzę, gdzie jestem z tym wzmocnieniem. On mi pokazuje oczywiście, mm, jaki mam poziom i tak dalej, tak? Tylko No nie ma mikrofonów załączonych, więc tego nie będzie widać, tak? Czyli każdy z tych kanałów mogę włączyć i wyłączyć. Co fajniejsze, oczywiście tu w menu mogę każdy z tych kanałów nastroić, tak? Tutaj patrzę, co mam na karcie, następne jakieś tam notatki i tak dalej, czyli te metadane, które bym tam chciał, jak chcę stąd wyjść, naciskam menu, potem we wejścia, wszystkie wejścia, proszę bardzo, mogę sobie wejść i ustawić, co mam na każdym wejściu, tak? Czy wejście liniowe, czy mikrofonowe. Zobaczcie, do wyboru mam mikrofon liniowe, potem U S B i tak dalej, tak? E, oczywiście wszystkie wejścia mogę sobie wystroić pojedynczo albo wszystkie razem, są też zgrupowane. Dobra. Mm. Ustawienia mm, formatu. A i w-, oczywiście z mikrofonem, zobaczcie, jaki jest patent, bo mogę sobie wybrać, że to jest mikrofon. E, cofniemy się, mogę ustawić limiter na tym mikrofonie, mogę ustawić na tym mikrofonie, czy będę wycinał dolne pasma. Następna rzecz, mm, to o której Wam mówiłem, na każdym z, ym, kanałów mogę ustawić zasilanie phantom. I to jest fajne, mogę to oczywiście robić z pozycji tego menu. Każdy z tych, y, kanałów, każdy z kanałów wejściowych, każdy z mikrofonów, ale to jest też fajniejsza rzecz, bo czasami potrzebujemy coś na szybko ustawić i tam grzebiemy i tak dalej, tak? Możemy sobie bezpośrednio wejść w ustawienie, na przykład powiedzmy drugiego kanału, naciskam przycisk i jestem bezpośrednio w drugim kanale, na drugim tracku ustawiam wszystkie rzeczy, tak? Proszę bardzo, chcę na siódmym, ustawiam na siódmym, tak? Chcę na czwartym, ustawiam na czwartym. To jest też dosyć fajne, dosyć szybkie. Wiecie, że czas to pieniądz i takie mieszanie w tym menu i tak dalej to jest, no, czasami masakra. To się większość rzeczy ustawiamy sobie z góry, ale potem potrzebujemy coś szybciutko zrobić akurat na trzecim kanale, pach, jesteśmy na trzecim kanale i to jest, to jest fajne. Czasami jest tak, że potrzebujemy szybko włączyć czy wyłączyć któryś z kanałów, e, nie wiem, zmienić poziom. E, jedyna rzecz, która niekoniecznie mnie się podoba, to że tu jest mały wzmacniacz słuchawkowy. To jest tylko sto miliwatów i, i troszkę mało. Mm, trzysta byłoby idealnie. dwieście już by było super, tak? Ale trzysta byłoby idealnie, naprawdę. No i jedna rzecz, która by się przydała, i to naprawdę by się przydała, bo to by załatwiło dużo rzeczy. Drugie niezależne wyjście słuchawkowe. Dlaczego? Dlatego, że fajna sprawa do podcastów. Najczęściej i tak te podcasty w większości przypadków prowadzi się w dwie osoby maksymalnie, tak? No, znaczy wiadomo, że można i więcej, ale dwie osoby i gdyby były dwa wyjścia słuchawkowe, świetne urządzenie do podcastów.
Zastępuje nam interfejs, preamp do mikrofonów, nagrywa w świetnej jakości dźwięk. Robi to w metodzie I S O, czyli każda ścieżka idzie osobno, potem to do postprodukcji jest super, potem jest suma. No i przydałoby się to drugie wyjście, że tak powiem, tutaj zrobić. Tym bardziej, że on ma funkcję, że możemy na każdym kanale, na każdym kanale możemy wyjściowym, przepraszam, bo na każdym wyjściu możemy sobie wyregulować, co chcemy słyszeć, tak? I na tym wyjściu ch-, możemy sobie miksować, co na danym wyjściu chcemy mieć. Jest to fajne, bo przez te wyjścia zbalansowane możemy to puścić gdzieś dalej, tak? I, i na przykład, nie wiem, do reżyserki czy gdzieś tam, tak? Przy większych produkcjach i możemy sobie to odsłuchiwać. I ktoś może mm, wykorzystywać też to urządzenie do celów muzycznych i, i czasami jest tak, że nie ma sensu na przykład na odsłuch do wokalu puszczać, e, wszystkiego na ostro. Można wyselekcjonować i puścić mu dwie, trzy, cztery ścieżki, tak? I to na każdym wyjściu możemy zrobić osobno, czyli możemy zrobić nie dosyć, że na czterech wyjściach to miksowanie, to jeszcze możemy to miksowanie zrobić też na słuchawkach, tak? Wybrać sobie poszczególne kanały. Tak samo możemy miksować zapis tych tracków. Czyli możemy wybierać sobie, które tracki mają być z którymi zapisane, które idą w mono, które idą w stereo. Powiem Wam, mm, urządzenie jest godne. Wiem, że ktoś powie, są lepsze i tak dalej. Okej, nie neguję. E, jak na razie parę rekorderów przejrzałem i ten zrobił na mnie wrażenie. Mm, wolałbym, gdyby miał taką funkcję jeszcze jedną, którą ma jego młodszy brat. Tak? E, ta szóstka, na której tu nagrywam, ma fajny patent, bo ma port U S B do zasilania, to jest jedna rzecz, ale druga rzecz, ma z tyłu sanki do N P F-a, do baterii. I to jest też fajne, tak? Nie dokupujemy żadnych dodatkowych rzeczy i tak dalej, zapinamy sobie baterię i jest ok. To jest prądożerne. Czemu nie ma? Nie wiem. Myślę, że przewidzieli, że to do bardziej jakichś takich może przesadziłbym, może profesjonalnych, ale powiedzmy do półprofesjonalnych jakichś zastosowań bardziej by to się nadawało i stwierdzili, że każdy będzie miał vloga, ale ja osobiście uważam, że gdyby w tym urządzeniu była możliwość zapinania z tyłu takiej baterii, to przydałoby to animuszu temu urządzeniu. Tak samo gdyby można było podpiąć to zasilanie po U S B. Fajna też rzecz jest z wyświetlaczem. Wyświetlacz, no wszyscy wiemy, jak czasami się potrafi zachowywać, jak gdzieś jest jasno na dworze, dosyć tak ciężko się na niego patrzy, ale tu można go ustawić monochromatycznego. Rewelacyjnie, czarno-biały, wszystko widać, tak? Także to też jest dobra rzecz. Dwie karty po pięćset giga możemy zarzucić tutaj, a więc, a więc jest na czym nagrywać.
Jest backup, czyli możemy sobie nagrywać albo na pojedynczą kartę, albo na dwie karty to samo. To, i to jest też fajne, bo, bo czasami się różne rzeczy mogą zdarzyć. Osobiście przeglądałem to urządzenie tak, powiedzmy przez parę dni, próbowałem coś na nim porobić i no i powiem, polecam, tak? Osobiście polecam. Tym bardziej, że nie jest to żaden materiał sponsorowany, nie wiem, dotowany i tak dalej. Pożyczyłem te urządzenia od osoby prywatnej po to, żebym mógł na tych urządzeniach chwilę się pobawić, zanim, zanim będę chciał to kupić. Bo na pewno muszę kupić jakiś, znaczy muszę. No, bardzo chcę kupić jakiś rekorder i przejrzałem kilka. Nie bardzo byłem z nich zadowolony, a więc nie kręcę materiału, bo, bo nie ma sensu. Nie będę kręcił materiału o czymś, czego bym nie chciał polecić. To testuję, jeszcze będzie chwilę u mnie. Potem przetestuję dosyć dobrze młodszego braciszka, czyli szóstkę. Też fajna i też zrobię o tym jakiś materiał. No i potem podejmę decyzję, który zostanie przeze mnie zakupiony, tak? Em, jedyna rzecz, którą na pewno wiem, że gdybym się decydował na F osiem, to zdecydowanie w wersji Pro. Dlaczego? E, bo ma zapis zmiennoprzecinkowy trzydziestodwubitowy. Nie ma opcji nieuratowania dźwięku, tak? Ja na kanale jest film, gdzie była zajawka o tym, o tych rekorderach i tam nagrałem na tym mikrofonie bardzo, bardzo nisko, cicho dźwięk. Bardzo cicho, także na zwykłym rekorderze myślę, że byłby nie do uratowania. A na Rode N T jeden przerzuciłem go na maksa, przesterowałem jak to tylko możliwe i nagrałem, em, dźwięk, który absolutnie byłby nie do uratowania na dwudziestoczterobitowym zapisie. Po prostu nie ma takiej opcji. I tam jest ten kawałek, posłuchajcie, że da się coś z tego zrobić. Mm, kamery mają też fajne rekordery w miarę. Ja to kręcę na Blackmagicu, a Blackmagic ma dosyć bardzo fajny ten rekorder w środku, ale mimo wszystko to jest wygodniejsze, prawda? I, i, i zdecydowanie, zdecydowanie przestawię się na rekorder. Będę go wykorzystywał jako interfejs audio, jako preamp do tego mikrofonu na live'y, jako rekorder do nagrywania. No te osiem wejść jest fajnych. Podpinałem pod to, e, Rode Wireless Go dwa i fajnie to chodzi. Były jakieś dziwne opinie gdzieś tam na forach, że niekoniecznie to współpracuje, niekoniecznie sobie radzi. Bez najmniejszego problemu. Bez najmniejszego problemu na każdy osobny kanał nagrywałem sobie po jednym mikrofonie. Chodziło to fajnie. Nie wiem, ile osób z Was Eventy takie typu wesela i tak dalej planuję zrobić, ale myślę, ja takim czymś się nie zajmuję absolutnie, ale myślę, że takie urządzenie podpięte do tego Wireless Go, podpięty do tego mikrofon na osobną ścieżkę, który ściąga gdzieś tam z jakiejś takiej uroczystości zewnętrzny głos, podpięte jak jest szansa z miksera, z orkiestry czy z kościoła bezpośrednio do tego, no ten dźwięk będzie na pewno inny, tak? Mamy osiem ścieżek do nagrania, na pewno da radę coś się na tym zrobić. No jest to, jest to fajne, godne polecenia. Słuchajcie, to tak pokrótce na tyle o tym sprzęcie. Bardzo Was proszę o Wasze spostrzeżenia na temat takiego sprzętu albo co byście chcieli wiedzieć, a ja postaram się dokręcić materiał, w którym, w którym pokażę kolejne rzeczy z tego urządzonka. Jeśli będą jakieś właśnie pytania z Waszej strony i będziecie chcieli coś, żebym przetestował, pokazał, ja to zrobię i potem nakręcę ten materiał. No to co, wszystko na dzisiaj. Wielkie dzięki. Jeśli ten materiał choć trochę Wam się podobał, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. No i to wszystko. Do zobaczenia w następnym materiale. Mam nadzieję, że będzie też ciekawy o szósteczce i ewentualnie o odpowiedziach na Wasze pytania. Do zobaczenia.